Możecie mi zadawać pytania w tej chwili.
Okej.
Tak, pastorze, więc, bo tutaj pastor omawiał te takie przykłady właśnie charyzmomaniactwa i to te duchy takie, no właśnie, które towarzyszą kościołom charyzmatycznym, ale też właśnie byłem w takim kościele, który takiego miał ducha religijnego, takiego niewiary bardziej, takiego, który hamował działanie Ducha Świętego, taki, który bardziej szukał.
No, to też jest możliwe, to jest też możliwe, że może być duch niewiary. Jak mnie zaproszono raz, ja wiesz, po tych wszystkich konferencjach, ja jadę do Krakowa, bo stamtąd jestem, i ja po prostu tam jestem przez 2-3 dni. I taki mnie pastor zaprosił, żebym dał odczyt na temat uwolnienia. Wiesz, jak on zaczął to spotkanie? Przyszedłem z dwoma swoimi chłopakami, obydwaj Kanadyjczycy, jeden był Anglikiem właściwie. I rozumiał, on zaczął, on mnie przedstawił w ten sposób. Tutaj jest pastor Jasiński, który jest z Kanady i robi te konferencje. I on na temat uwolnienia. No i on tam, my oczywiście w to nie wierzymy, ale zobaczymy, co on ma do powiedzenia. Tak on zaczął. Czyli on dał po prostu parasol niewiary i zablokował w tej chwili wszystkich, do których mówiłem. W Biblii napisane, Jezus nie mógł zrobić żadnych cudów z powodu ich niewiary. I to był Jezus. No ale rzeczy się stały mimo wszystkiego, całego takiego przedstawienia mnie przez pastora. Mów, bracie.
No właśnie, bo i też są właśnie takie sytuacje, są takie kościoły, ja miałem jakiś z tym problem, że, bo to tak zewnętrznie wszystko wyglądało jakby w porządku, były pieśni, były, że tak powiem, ładne takie modlitwy, ale w duchu ja czułem, że coś nie gra, że coś jest nie tak. Powiem szczerze, ja tam miałem głosić i do mnie przyszła taka ogromna niewiara, po prostu zacząłem tracić wiarę w ogóle, mam pójść głosić słowo, a we mnie się pojawia niewiara w ogóle w takie podstawowe zasady wiary, nie? Także i to też właśnie też zauważyłem, że to jakby taka druga skrajność jest, prawda? Charyzmaniactwo jest z jednej strony, a taka religijność, która hamuje działanie Ducha Świętego, która wprowadza niewiarę, jakaś taka manipulacja, kontrola jest.
No. Ej, bracie, jak ja jadę, jestem zapraszany, czy to w Polsce w pewne miejsca, czy w Afryce, czy w Europie, do nas przychodzą ludzie ze wszystkich kościołów i zborów. Ci charyzmaniacy i zielonoświątkowcy i inni, rozumiesz. My musimy wszystkich kochać, nie? Bo oni wszyscy potrzebują pomocy.
Tak.
Ale jak mnie Bóg wprowadzi w takie, wiesz, środowiska, to jestem bardzo ostrożny, jak mówię, ja ich po prostu rozważne prowadzę do prawdy, żeby nie rzucić na nich, rozumiesz, jakie tonę, <laughs> rozumiesz, prawdy i rozbić ich.
Tak, tak, tak.
Także ja, wiesz, to trzeba robić naprawdę z miłością i z rozważaniem i dać im trochę światła. Oni zaczną po prostu myśleć o tym, oni zaczną po prostu badać to i pomału to Bóg może, Duch Święty działać i rozbić te oszustwa wszystkie. Amen? A jak czujesz ducha niewiary, to wiążesz to.
Amen.
Tylko duch niewiary nad Kościołem może blokować to, co ty masz do przekazania.
Mhm.
Więc ja zanim gdziekolwiek idę, to ja się już modlę. I wiążę to wszystko, bo wiem, że przeciwnik będzie chciał po prostu zaćmić umysły wszystkich, żeby po prostu oni nie widzieli, nie słyszeli, nie odbierali to, co ja mówię.
Tak.
Amen.
Amen.
Dobra.
Amen. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.